Ej, wiecie, dlaczego Finlandia to najszczęśliwszy kraj na świecie?
Dlaczego?
Bo stąd pochodzi najlepsza gra na świecie, czyli Brawl Stars.
Ja uważam, że najlepsza to Fortnite.
Ja, że FIFA lub Need for Speed. Ej, no co ty robisz?
Pokazuję, że Fortnite to najlepsza gra na świecie.
To ja chcę ci pokazać, że przegrasz, ty pazerny grubasie.
Otóż ma to nikt nie będzie obrażać Wielkich Stanów Zjednoczonych Ameryki i dlatego biorę połączenie do Alaski. Zrozumiano?
Nie poddam się.
Nie polecam.
No dobra, poddaję się.
Ale zabiorę ci Quebec.
Ty gówniaku.
Ale nadal uważam, że Brawl Stars to najlepsza gra, prawda? Prawda? Ała Szwecja, ty pajacu.
Przepraszam Finlandia, robiłem speedrun w najlepszej grze, czyli Minecraft.
Ty zdajesz sobie sprawę, co ty właśnie przed chwilą powiedziałeś?
Nie? A co?
Że Minecraft to najlepsza gra.
Bo jest nią.
O ty mały, wypowiadam ci wojnę.
Ej no ty nienormalny jesteś.
Cicho tam, bo dojadę cię moją Shelly.
Shelly nie jest najlepszym zadymiarzem, tylko Edgar, który nigdy nie był przestępcą.
Czy ciebie już do reszty powaliło? Dzwonię do Holandii i zostaniesz postawiony przed Trybunałem w Hadze razem z Edgarem. Halo Holandia. Ja w sprawie osądzenia kogoś przed Trybunałem w Hadze.
No okej, a kogo chcesz osądzić?
Szwecję i Edgara.
O kto wpadajcie?
A nie, ja nie chcę.
Szwecja sklej ryja. Jesteśmy. Holandia, osądź ich. Około, a więc skazuję Edgara na wywalenie z gry Brawl Stars, a Szwecję na włączenie się do Finlandii. Po wygranej ze Szwecją mogę się zmienić w Imperium Brawl Stars i tak zrobię, a stolicę ustanowię w Helsinkach.
Zjem sobie teraz pizzę hawajską z dodatkowym ananasem i keczupem.
Ty zbrodniarzu kulinarny, wypowiadam ci wojnę. Halo Kanada, nie chciałbyś może dołączyć do mojego sojuszu przeciwko USA?
No pewnie odzyskałabym swoje dawne ziemie.
Oknara. Dobra Stany, ja ci zaraz pokażę, że nie powinno się zadzierać z wielkimi Włochami. Kanada tak.
Kanada, ty też.
Tak.
Jak widać chcesz powtórki z tamtej wojny.
Tak, tyle, że to ja wygram.
A wiesz, że warto mieć marzenia i czekać do ich spełnienia.
Tak wiem i się spełni niestety albo stety śmiercią dla ciebie.
USA, wypowiadam ci wojnę, bo tylko Age of History 2 i dołączam się do sojuszu Włoch i Kanady.
No to mam przewalone. W sumie dobra, nie ma go jeszcze, to tłuczemy się dalej.
USA plecy.
No nie, no nienawidzę, gdy ktoś mi robi plecy w Fortnite, a nie czekaj, to ty.
Tak to ja.
WoW ze wsparciem Polski idzie jakoś łatwiej.
Kretynie, oni dosłali żołnierzy z frontu z tobą, aby bronić się przed desantem.
Dobra, nieważne, Kanada, dawaj robimy ofensywę na Quebec, ja się trochę później dołączę, a Polska zrób desant na Florydę i wielką ofensywę na Teksas.
Ok z desantem, ale z ofensywą na Teksas już nie muszę poczekać, aż dojdą posiłki.
Dobra, gruby, czas odbić to co moje.
Włochy, pomóż na Florydzie.
Czas wypchnąć i wyburzyć wszystkie McDonaldy na Quebecu.
Czas zrobić to też na Teksasie.
Ta wojna bez McDonaldów jest już przegrana, ale jest jeszcze jedna nadzieja, wyślę wszystkie swoje jednostki, aby zablokowały Włochów.
Słyszałem, że Amerykanie mają na froncie dużo żołnierzy, ale mamy pomysł, Kanada, otaczamy ich.
Okej.
No i jest całe 370 tysięcy żołnierzy trafiło do niewoli.
Niestety muszę podpisać bezwarunkową kapitulację.
Jeden warunek tej kapitulacji: wyburzenie McDonaldów.
X D D D D D D D D D D.
XDDDDDDDD. Polska nie śpi.
O, wygraliśmy, dobra, ja idę do siebie.
Polska tylko World od Warships.
O ty gnojkun, tylko H od History 2.
A patrz, co ja mam ziemniaka.
Ziemniak, dawaj go, dawaj, dawaj. No a teraz stworzę pole uprawne ziemniaków na ziemiach podbitej Białorusi.
Wojna na Ukrainie jest dla mnie bardzo wymęczająca, czas na wielką ofensywę.
O, widzę, że wódkochlej się odpalił.
Masz coś do mojego chlania wódki?
Tak, nie no przestań.
Dobra, na razie cię tak zostawię, ale wrócę po ciebie.
Izraelu, nie wygrasz tej wojny.
Zaraz zobaczymy, jak podbije strefę Gazy.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże, Iran, pomożesz?
No dobra, Palestyna, Izrael, wojna.
O nie, Iran wypowiedział mi wojnę, USA pomożesz, halo USA, USA nie istnieje, to weźcie go jakoś przywróćcie czy coś. Ej dobra, jesteśmy tu po to, aby utworzyć USA, jakieś pytania? Nie, to świetnie, w takim razie podpisujemy.
Okej, podpisaliśmy, ale Włochy, oddaj mi moje tereny.
No niech ci będzie.
Teraz muszę wymyślić, jak dostać się do Izraela. Wiem, Iraku, Jordanio, dajcie dostęp wojskowy.
No pewnie już daję.
A ty Iraku? Nie, powaliło cię. No cóż, istnieje taka zasada w Counterbalsach, jak nie możesz przejść przez państwo, przejdź po państwie. Ciebie pojebało, może? Było dać dostęp wojskowy. Może kapitulacja? Spadaj, walczę do końca, jak sobie chcesz. Iraku, Bagdad otoczony, poddaj się, nie mam ochoty. No dobra, nie pozostawiasz mi wyboru. Rosja, pożycz car bomby na Irak.
No pewnie.
Nie, ja już się poddaję, przykro mi, ale...
Za późno.
A po co ci te krople do oczu? Widziałem, jakie masz czerwone i chciałem ci nakropić.
USA do cholery, kiedy przyleci to wsparcie?
Niestety nie mogę obecnie ci wysłać wsparcia, ale wiem, że Turcja podobno planuje inwazję na Iran, to chyba ci pomoże. Aha, dzięki. Muszę zrobić coś, aby mieć powód do inwazji na Iran. Wiem, co zrobię. Iranie, co to było twoje działania w Iraku i zrzut car bomby na Bagdad? Aha, milczysz, w takim razie wojna. Co ty odwalasz, ty zbrodniarzu wojenny? Powiedziało państwo, które pizło atomówką o Bagdad i wypowiedziało dwie wojny. Iran, weź po prostu podpisz pokój, bo i tak nic nie zrobisz w tej wojnie. Ech, już podpisuję. Kazachstan, dołącz do mnie. Dlaczego? Bo chcę przywrócić Związek Radziecki i potrzebuję twoich terenów. A co będę miał, gdy dołączę? Biedę w państwie, niezadowolenie mieszkańców i spierdoloną infrastrukturę. Jak tak, to dołączam. A wy, nic nieznaczące państwa z końcówką stan, ty uważaj, do kogo to mówisz. Pamiętam, jak w 89 cię rozjebałem, debilu, mówiłem o tych kurduplach, a co będziemy z tego mieli? To samo co Kazachstan. Ej, zajebiste. No bierzemy. Dobra, pora na Ukraińca. Ej, ale co ty robisz? Przywracam ZSRR. Ale to wiesz, że wystarczy zmienić ustrój na komunistyczny. Ej rel. Jak ja o tym nie pomyślałem, debilem jestem. Ale my to wiemy. XDDDDDD. Oj, niech nie myślą, że nie dostaną za to po mordzie. Kazachstan, rób kolejne atomówy. Chciałbym być większy, ale co by tu podbić? Może Zakarpacie będzie fajnie, tylko ono jest Ukrainy, który lubi się z Polską, a ja chcę mieć z Polską też dobre stosunki, to co by tu zrobić? Wiem, Ukraina, mogę kupić Zakarpacie. No nie wiem. Dam ci 100 milionów fornitów. Czego? Lepiej daj już 1000 płyt do Fortnite'a, żebym się strzelać nauczył. No dobra, to teraz jeszcze będę monarchią. Węgry rosną, to ja też muszę, ale najpierw kolegów muszę se poszukać, bo ich nie mam. Serbia, czyli odtworzysz Jugosławię. Tak, i może jeszcze całe Bałkany, jak mi pozwolisz. Nie, tym się zajmie ktoś inny. Pora przywrócić Imperium Rzymskie. Ho ho, co ja słyszę, idealnie. No tak, ale co ty jesteś, święty Mikołaj? Tak, no i na prezent ci dam cały dostęp do Morza Śródziemnego bez połowy Adriatyku. Serio? Tak, tylko najpierw podbij Włochy. No dobra, ech, jest chujowo, bardzo chujowo, ludzie są niezadowoleni i chcą końca rządów Republiki, a zwłaszcza w Rzymie. No i Rzym się zbuntował, przykro mi, masz przejebane. No i chuj. Teraz czas na komarstwo. Na co kurwa? Komarstwo, komunizm i cesarstwo, a na tronie zasiadają komary. Większego gówna jeszcze nie widziałem.
Teraz puszczę ci taki eruditionis est po rzymsku, że przez 10 lat jak będziesz chciał usiąść, to cię dupa będzie bolała. Nie rób mi krzywdy, poddaję się, możesz mnie zaatakować czym chcesz, proszę zrób to. No dobra. Tak po prostu bez żadnej spiny, o nie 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 nie. No to nieźle jebnął, dobra, teraz Tunezja i może jeszcze Libia. Siema Tunezja. Nie bij mnie, oddam ci to co chcesz. No i fajnie, teraz Libia. Siema, dawaj wybrzeże. Nie oddam, napieprzamy się. No i przejebałeś, Czarnogóra, łączymy się. Tak. Kosowo. Nie. No to wojna. No kurwa. Serb, co ty odpierdalasz? Podbijam. No to ja Bośnia i Słowenia łączymy się i tworzymy prawdziwą Jugosławię, a tobie nie radzę nas atakować. Nie to nie, ale Kosowo jest moje. Prawdziwa Jugosławia, czy mogę się do was dołączyć? No pewnie. Nie podoba mi się obecna postawa Rosji i jego sojuszników, a przynajmniej tak myślę, że to jego sojusznicy zwoływuje spotkanie państw członkowskich NATO. Ameryka zwoływuje spotkanie NATO, Niemiec będziesz. W razie wojny samy sobie poradzę Polska. No dobra. Dobra, po pierwsze czemu jest nas tak mało, przeklęty Rusek, Turek dołącz do nas. Ale ja już jestem w NATO. A to może nawet lepiej, on może być naszym szpiegiem. Iran relujesz. No może być, ale chcę, abyś mnie zopatrowywał i przesłał mi swoje czołgi. Dobra, załatwi się. No i fajnie. Austrio, przed II wojną światową było Anschluss ciebie, tak więc powtórzmy to. No dobra, ale daj mi jakieś ostatnie słowa. Okej. Mówiąc powtórzmy, chodziło ci o Anschluss czy o wojnę? To już nie twój problem. I to i to. Liechtenstein, jesteśmy tacy sami, jeśli do mnie dołączysz, to nawet tego nie odczujesz. No dobra. Witam na zjeździe Meneli na Zadupiu w środku Syberii. Omówione zostaną tutaj plany ataków w nadchodzącej wojnie. 2 godziny propagandy później. Macedonia, jesteś moja. O nie Serb, teraz przegiąłeś pałę, nie mam innego wyboru niż wypowiedzieć ci wojnę. No to dawaj, zatańczymy. O chuj. O w dupę. No i widzisz, bez wsparcia z zachodu masz wpierdol i nawet widziałem u ciebie ruskie czołgi. Rzymie, dlaczego mi nie pomagasz? Bo ja miałem atakować Hiszpanię, ale ci pomogę. Zaatakować Hiszpanię muszę ostrzec Zachód. Niemcy, pomóż mi. Niemcy, dlaczego? Ha, i teraz już nie. Jesteś taki kozak. Widzę, że klepanie państwa trzech na jednego sprawia ci satysfakcję. Tak. A satysfakcję sprawia wam to, że właśnie rozpoczęliście trzecią wojnę światową. Taki znaczy zaraz co? O w dupę, czyli wojna się zaczęła ku chwale Stalina, czas się zabawić. Polska kurwa, pomóż nam, Niemcy jesteś zdrajcą, jebanym zdrajcą. Dobra Polska, utkaj łeb, jesteś zwykłą przeszkodą na drodze do chwały Niemiec.
A ten jak zwykle przez Belgię. I jebut na Paryż. Francja, masz chyba coś zgubiłeś. A weź się pierdo. Ty już sobie pogadałeś, no a teraz giń. Hehe, ale łatwo z nimi Niemcy teraz. Nie kurwa, powtórki z 39 nie będzie. No Polska wygląda na to, że jednak będzie. Francja i Anglia ci nie pomogą, zobacz sobie jak padają. No i chuj z tym, ja nie potrzebuję fałszywych sojuszników, którzy mnie lubią tylko dlatego, bo jestem w sojuszu. Ja potrzebuję braci. Dobra, nagadałeś sobie, a teraz giń. Nie gdzie ja jestem. Po pierwsze nie jesteś tu sam. Kto mówi? Rzeczpospolita obojga narodów i inne Polski. Czemu przegrywasz wojnę? Zrób to jak ja pod Wiedniem. Lub ja pod Cedynią, albo cud nad Wisłą. Ale to wy byliście, nie ja, ja jestem słaby. Po drugie nie jesteś słaby, zobacz sobie kim jesteś. Skąd ty to wytrzasnąłeś? Polska kurwa, to moment emocjonalny, możesz być poważny. Tak. No i dobra, na czym ja skończyłem? Zobacz sobie kim jesteś i kogo były te wszystkie zwycięstwa. Ale to niemożliwe. Możliwe Polska, dasz sobie radę sam i pamiętaj kim jesteś. Nie Rusku, ty zapomniałeś z kim ty walczysz. Polska, co ci jest? Co mi jest? Co ci się z mózgiem stało, że mnie atakujesz? Sojusznicy, wygłaszam przemowę, wy nie jesteście słabi, po prostu nie dajecie z siebie 100%, pokażcie tą mentalność, pokażcie te 100%, a gwarantuję wam zwycięstwo. Dobra panowie, musimy ustalić granice. Siema, pozwólcie, że dołączę. Nie spierdalaj, my granice ustalamy. A ja mam pomysł na nie. Jaki? Wszystko idzie do Węgier. Ty pierdolcu, siema Turcja, zrobisz mi kebaba. Ok. Tylko taki, żebym przeżył, bo jesteśmy ziomkami z NATO. Hehe. Turcja nie. Pora na operację Polski rozpierdol. Halo, czemu mój prime nie działa? Kurwa, chujowo mi wyszła ta wojna, dobra, może załatwię Finlandię. A ty kogo atakujesz? No właśnie jakieś państewko na północy Europy. Ty atakujesz Imperium Brawl Stars. W takim razie upadniesz jak ta gra. Kurwa. Privet America. Aha, czyli parada językowa, w takim razie get out your fucking shit. Nie XD. Ale chuj z ciebie. Alaska znów rosyjska, Rosja ma kolonię, ale jedna kolonia to za mało, idziemy dalej. Kanada podbiła USA, ale ja zostałem wybrany do tego, aby podbić świat. Co ty robisz? Masz liścia na fladze, to ja ci dam go w mordę. Ty nie wiesz jaki ja jestem silny, ten na dole wie. Pierdol się. Dobra, jeszcze. Stany, czemu mi nie pomagasz? A bo jakiś debil mnie wkurwia. Ropa jest z Arabii i w Arabii zostanie. Jeśli chcesz zostać na tym świecie, to proszę cię zamknij pizdę. Nie XD.
No dobra, ja ci tej pierdolniętej na mózg arabskiej pizdy nie zamknę, ale ta M4 tak, dlatego dawaj ropę, zanim zacznę strzelać. O kurwa, a czekaj, już daję. Chuj z tym, że mam na karku wojny z połową Europy i Ameryki Północnej, atakuję Mongoła. Haha, to był twój największy błąd w życiu, który za niedługo ci się skończy. A co ty mi możesz zrobić? Spróbuj coś jeszcze odwalić. Ok, ja już będę grzeczny. Niech ten cały stwórca sobie nie myśli, że będzie mną pomiatał, za niedługo to ja przejmę władzę nad tym uniwersum. A to ty myślisz, że ja jestem głuchy. Na to wygląda. Ty kurwiu nasz wpierdol. Chiny, pomóż mi. Dobra, spuszczę Mongołowi wpierdol z podpisem Made in China. Nie wiem, czy wiesz, skośnooki pajacu, ale jestem stwórcą tego świata i wielu innych, czyli jestem swego rodzaju bogiem i mogę z tobą zrobić na przykład to. O kurwa. Wywalone, napierdalamy się dalej. Ukraino, Białorusiu, dołączcie do mnie. A co będziemy z tego mieli? Inflację u Ruska, nic nie będziecie mieli. A no to dołączamy. Rusku plecy. Ja pierdolę. Polska, witaj Polska, słuchaj, rób spotkanie na to, tam pogadamy. Okale, kim ty jesteś i skąd wiesz, że ja to Polska? To też na spotkaniu, aha, no to sojusznicy, zwoływuje spotkanie z NATO. 2 godziny, tym razem bez propagandy później. Nie no, ale jak to bez propagandy? Wypierdalaj z kadru. Muszę szybko coś wymyślić, bo na pewno z Polską i Mongolią przeciwko mnie moje dni na tym świecie są policzone. Węgry, dawaj, atakujemy Niemca. Oj Niemcy, Niemcy, jeszcze niedawno byłeś pod Warszawą, a teraz role się odwróciły. Odwrót to zrób ty, jeśli nie chcesz totalnego ośmieszenia. Ty coś o ośmieszeniu mówiłeś. XDDD. Niemcy, jesteś zwykłym nieudacznikiem. Ciężko mi to przejdzie przez gardło, ale ZSRR ma rację. Kto mówi? Twój koszmar. O ja pierdolę. Kto ci pozwolił wejść do tego wymiaru, bo na pewno nie ja. Jedyną osobą, której potrzebuję pozwolenie, jestem ja. Pora tutaj trochę pozwiedzać i zobaczyć, jakie państwa będą niedługo landami niemieckimi. Zobaczmy no, ja pierdolę, kto tu panował, jak można takie kleszcze niedobitki zostawiać, co ja mam im zrobić, poradnik jak dobrze walczyć, rządzić czy co, ale dobra, w sumie to darmowe tereny to biorę. A ty co się gapisz jak na debila? Nie, to ty się gapisz na debila. Z twojej wypowiedzi można wywnioskować, że jesteś debilem, a takich tutaj nie potrzebujemy. Teraz zaprezentuję, jak powinno się podbijać państwo, zrobię to na 3 strzały. No dawaj.
Zostałem bez sojuszników na Europę, nie ma co liczyć, każdy mnie nienawidzi, ale jest jeszcze Afryka. Uga buga, ja zrobić z ciebie gigaczat, ale ty być komunista. Ok, ale czy ja być gigaczat? Tak, ty być gigaczat. To ja być teraz komu gigaczat. Ale czekaj, co się tam odpierdala. Egipt, jak się czujesz z tym, że zaraz stracisz życie? Zaraz, zaraz. Japa, Tunezja, wybierasz śmierć czy śmierć? Czekaj, bo opcja śmierci jest fajna, ale czy lepsza od śmierci? Skończ pierdolić. Algieria, twoja kolej. Ale o co ci chodzi? O twoje ziemię. No wiesz, jestem największym państwem w Afryce, a więc jestem mega sil. Niech oni mniej pierdolą, a więcej robią. Rzesza se podbija, to ja też muszę, ej ty. Czego chcesz? Od ciebie nic. Dobra, może on Sudan wojna? O, dzięki, że mi z nim pomogłeś. Teraz do niego dołączysz. Rzeszo, ja wiem, że jesteśmy wrogami, ale dawaj podzielimy Libię. Dobra. Debilu jebany. Iran, mogłeś nie dołączać do Ruska, ale to była twoja decyzja, teraz moją jest wejście do wojny z tobą. To dawaj. O ja pierdolę, Turcja, pomóż. Pomogę. Turek, zastanów się, czy tego chcesz. Chcę. W takim razie masz to, co chciałeś. Koniec z tym, Imperium Osmańskie powraca i zaczyna się bawić. O Iran, pamiętasz tą atomówę, co trafiła w Bagdad? Pamiętam. Ja też, mocna była. To teraz patrzcie to. Będziesz się jeszcze tak gapił, czy mam cię podbić? Uznam to za podbić. Hehe, nieźle jebło, a tak poza tym to kiedy dostanę tego kepsa? Zamknij mordę, ej ty. Kto mówi? Ja. Ale co ty tu robisz i jak się tu dostałeś? Potem ci powiem, ale teraz musimy się rozdzielić. A ja wiem, gdzie to zrobimy. Nigerio, Benin, pomóżcie nam. Ale jak? Bo jesteśmy państwem w państwie i nie możemy się rozdzielić sami, to potrzebujemy was. Oka, jak to mamy zrobić? Po prostu ciągnijcie. No ok, ale czekaj, czemu mnie atakujesz? Żeby to drugie państwo się pojawiło na tych terenach. Aha, dobra, no to ciągniemy. Dzięki, a mogę jeszcze dostęp do morza? No dobra. I tutaj dałeś się zrobić w chuja. Ja już nim jestem. No to chuju powiedz papa. Papa. Zobaczmy, co my tu mamy. Niemiec mówił, że na Bliskim Wschodzie coś jest. Izrael, witam. Precz szatanie, spłoń w piekle. Ja z piekła wyszedłem. No to GG. Czyli ty też tolerujesz zasadę wróg mojego wroga? Nie. Ty, a gdzie jest druga Rzesza? Tam gdzieś się bawi. Jak mam was oszczędzić, to mówcie, co macie. Banana. Banana. Dwie małpy z bananami. Czteropak żubra.
Pieniądze na czteropak żubra. Diamenty. No to super player Kamerun, Gwinea Równikowa, Gabon, Kongo i Republika Środkowoafrykańska eliminate. A ty masz zapierdalać w kopalni. To tyle, co chciałeś wiedzieć. Tak. No to dobranoc na zawsze. Halo Polska, tych patusów w Afryce jest dwóch. Dzięki ci państwo, którego nazwy nie będę nawet próbował wymówić. Pierdol się. Druga Rzesza, co ty odwalasz? A to do trzech Polaczku liczyć nie umiemy. XDD, ale łatwo. Jeden już mnie zlekceważył i teraz jego państwo leży na gruzach. Jesteś dosyć silny, silniejszy niż w 39. Jestem silniejszy niż kiedykolwiek. Nie chce mi się z tobą walczyć, podbiję Czecha. Coś słyszałem, że Mongolia eksperymentuje z urządzeniem multiversum, muszę spróbować mu zajebać. Wypierdalaj. A ale ja chciałem ci trik pokazać. No dawaj. Co o księga jakaś zaklęcia, ciekawe czy jest na to, abym znalazł dziewczynę. Ty to na pewno nie.
Run.
Dobra, udało się, a więc dobra, czytam Diis rusticis infirmiorsum, sed situt menunc rusticum colant deum. Co ty szczekasz, psie? Psy też mogą gryźć. Ale czemu jesteś taki silny? A ty czemu masz Alzheimera? Cholera Polska, musisz znaleźć i zajebać urządzenie multiversum, przenieść się do świata XWBC 167, znaleźć Japonię i zabrać miecz, musisz pokonać ZSRR, ja już nie mogę ci pomóc. Koniec rozmowy. Aha, musimy znaleźć kogoś, kto nam to ogarnie. No ale kto? Pierwsze lepsze państwo, które będzie miało z nimi wojnę. Aha, siema Koreo Północna, chcesz mieć cały półwysep koreański? Tak. To zaatakuj południowca. Chcesz wziąć udział w naszej grze? Spierdalaj. Do wygrania 45 milionów wonów lub 120 tysięcy polskich złotych. Nie dołączę skośnooki z kamerze na pieniądze. Nie będzie mi się jakiś skośnooki komuch panoszyć. Ale ty też jesteś skośnooki. Ty jebana kurwo, masz wpierdol. Ej, ej, może pokój. No dobra. Halo, za halo w mordę walą. Po chuj do mnie dzwonisz? Idź do Ruska i znajdź takie urządzenie i przynieś je mi, jakby coś może być w piwnicy. No dobra, mogę iść. Dobra, chyba mam. A masz życie miłe. Tak. To już go nie masz.
Japoniec powinien już tu być. No chyba, że nie żyje. Wolne tereny. Jeśli Japonia nie żyje, to ja sam pójdę. O, jest coś, dobra, spierdalam. Węgry, weź swoich naukowców i zobacz, o co z tym chodzi i jak to działa. A czemu nie moi naukowcy? Bo twoi jeszcze powiedzą, że mieszkańcy Hamburga to hamburgery. Pierdol się, pora przetestować urządzenie multiversum. Gdzie to jest? Rozpierdolę łeb każdemu, kto będzie miał to urządzenie w jego ujebanych w gównie łapach. Polska, ty pierdolcu. O w dupę. Oddaj mi to urządzenie, a nic ci się nie stanie. Nie wierzę ci. No to wpierdol. No kurwa. Dzień dobry, ja jestem pasożyt z krwi i kości. Mam, ładuje się. Super, spierdalamy sojusznicy, mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. Rusek. Niemiec. Zostaw mnie, mam ważniejsze rzeczy do roboty. Jak dobrze, że śpią, jak śpią, to niech zasną na zawsze. To jak napierdalamy się? Tak. O kurwa, zajebałem Słowację przez przypadek. XDDD taki pijany, że nie wie, jakie państwo napierdalać. Jugosławia, róż dupę. No dobra, Rzesza, wojna. No dobra, jak wojna to wojna. Nie ma tak łatwo. Widzimy się w sezonie drugim. Jeszcze tak przypomnę, że od 1 kwietnia wstawiam też filmy na YouTube'a.